Monika Olejnik przylapana w centrum fryzury dawno nie miala. Monika Olejnik od lat przeprowadza wywiady ze znanymi politykami. 65-latka jest też bardzo aktywna w social mediach. Na instagramowym koncie dzieli się ze swoimi fanami spostrzezeniami, uwagami na temat życia codziennego, a także pokazuje, jak spędza wolny czas. Dziennikarka lubuje się również w dobrach luksusowych. Często kupuje drogie ubrania i torebki. Niedawno została przylapana przez fotoreporterów w Warszawie. Zobacz też, plotki o Monice Olejnik okazały się prawdziwe. Ludzie nie klamali. Monika Olejnik słoneczny dzień spędziła w samym centrum Warszawy. Gwiazda zaparkowała swój samochód na miejscu do tego przeznaczonym. A nawet za nie zapłaciła. To niezbyt często widok, ponieważ dziennikarka nieraz porzucała swoje auto byle gdzie. Po załatwieniu wszystkich formalności związanych z postojem gwiazda udała się do apteki, a później do księgarni. Na zdjęciach 66-latki można jednak zobaczyć, że ta zapomniała chyba przed wyjściem z domu o przejrzeniu się w lustrze. Włosy kobiety były wyraźnie skoltunione i nierozczesane. Niestety torebka marki Bottega Veneta za ponad 14 tysięcy złotych nie uratowała tej stylizacji, ponieważ wszystko wyglądało dość niechlujnie. Monika Olejnik jakiś czas temu zaapelowała do polityków w dość nietypowy sposób. Na swoje instagramowe konto dodała zdjęcie z Maria Kaczyńska. Swój wpis rozpoczęła od cytatu z piosenki zespołu Kultarachia. Mój dom murem podzielony, podzielone murem schody. Po lewej stronie łazienka. Po prawej. Kropka. Moje ciało murem podzielone. 10 palców na lewą stronę. Drugie 10 na prawą stronę. Głowy równocześnie na każdą stronę zacytowała 66-latka. Monika Olejnik skupiła się również na dokonaniach Marii Kaczyńskiej. Od lat apeluję, proszę, ale nic się nie zmieniło, niestety Polska jest bez sensu podzielona. Nie poddaję się i przypominam, pani Maria Kaczyńska nigdy nie dzieliła. Zawsze leczyła. Po 13 latach warto się opamiętać, politycy skończcie wreszcie z podziałami. Niech skończy się piekło rodzin. Niech się skończy to szaleństwo. Zacznijmy myśleć o przyszłości. Bez agresji. Z nadzieją napisała dziennikarka.